W dzisiejszym dniu mamy podsumowanie projektu Innowac- Podkarpacka Akademia Motoryzacji Innowacyjne Szkolnictwo Zawodowe, które został zrealizowany w współpracy dualnej Zespół Szkół Technicznych i firma Kirchhoff. Muszę powiedzieć, że w ramach dwuletniej współpracy każdy uczeń, powtarzam, każdy uczeń uzyskał trzysta godzin stażu plus każdy nauczyciel sto sześćdziesiąt godzin stażu. A więc w rzeczywistych warunkach pracy pokazywali, co jest w firmie. To, co jest w szkole, to wiadomo, to jest teoria, w większości teoria, bo nie tylko teoria, ale w większości teoria. Natomiast to, co jest w firmie, to są rzeczywiste warunki pracy i tu uczniowie mogli bez żadnego problemu wykorzystać ten czas, oprócz szkolnych praktyk i zajęć praktycznych, dodatkowo właśnie ten staż y, uczniowski, bo to było finansowane wszystko y, z, z, z Unii Europejskiej w ramach projektu europejskiego.